Dobry, Jakub Szymanuszka, OBDSerwis. Dawno mnie w biurze nie było. Tymczasem właśnie dojechałem, a tutaj taka niespodzianka. Ten samochód to jest podobno Infiniti, ale nawet nie wiem, jaki model. Zaraz sobie spróbuję to ustalić, albo po prostu zobaczę tutaj z tyłu. Tak, to jest Q50 Infiniti. Auto według mojej informacji jest pokradzieżowe. No i nie ma zapłonu tutaj jest jakiś problem, nie reaguje na klucz. Infiniti generalnie są oparte na Nissanie, bo to jest taka sama marka, no w tej chwili już w Polsce dystrybucji Infiniti nie ma, bo się zwinęli ze względu na emisję spalin. Natomiast no, tutaj współpracujemy z jedną firmą, która zajmuje się częściami, ale też samymi samochodami. I takie coś nam tutaj podesłali. Zobaczymy. No, auta generalnie dobrze współpracują z programatorami, nie sprawiają problemu, jak chodzi o kodowania różne. I często w takich problemach typu właśnie brak reakcji albo jakiś element wymieniony w aucie, auto nie odpala, sterownik silnika nie działa, tego typu problemy generalnie daje się załatwić po prostu procedurą kodowania immobilizera i douczenia klucza. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. W aucie w ogóle prądu nie było, ale tutaj na szczęście na razie problemem był tylko odpięty akumulator. Jakieś życie w samochodzie jest, w sensie jest reakcja na przycisk start. Wyświetla się coś na zegarach, no ale zapłonu nie włącza. Jest jakieś ostrzeżenie, ale takie standardowe ostrzeżenie, które zawsze w tych autach się pojawia. Są dwa klucze. Udało mi się ustalić na razie, że jeden nie wysyła sygnału. Zaraz sobie to zweryfikuję, czy on w ogóle jakkolwiek reaguje, czy jest wykrywany przez tester. Włączam sobie wykrycie transpondera i wrzucam sobie w cewkę pomiarową jeden kluczyk i patrzę, czy nam cokolwiek odczytuje. Dobra, jest transponder 4A7953, czyli taki prawidłowy jak do tego auta powinien być. Zresztą no, klucze są raczej oryginalne, pasują, groty i tak dalej. Jeden tylko nie nadaje, w sensie nie działa pilot. Drugi też jest wykrywany, taki sam transponder. Nic więcej nie ma. Sprawdzimy sobie jeszcze, czy nadają. I teraz tak, ten tutaj Ten tutaj nadaje 433,92 MHz. Ten akurat nie nadaje, co prawda to nie jest... Tak, on jest tutaj martwy. Nie jest to istotne, ponieważ do programowania klucza nie potrzebujemy akurat tutaj pilota. Także podłączamy sprzęt i spróbujemy tutaj cokolwiek podziałać. Ok. Jest niskie napięcie akumulatora, 10 V. To może nie wystarczyć do programowania, ale zobaczmy, jak to będzie działać. Nissan Infiniti, Enter. Auto jest chyba z 19 roku, z tego co pamiętam. Zobaczymy, czy nam cokolwiek tutaj wykryje. Zróbmy sobie autodetect. Włączamy światło awaryjne i dajemy Enter. Skanowanie. Na razie nic nie wykrywa. Nie wiadomo, w jakim stanie jest auto, to znaczy ja jeszcze tej wiedzy dokładnej nie mam. Wiem tylko, że jest po próbie kradzieży, także nie wiadomo, czy ktoś coś tutaj przestawił, czy wszystko jest wpięte. No jest na pewno w jakimś stopniu auto rozebrane. Tak to mniej więcej wygląda. Także czekamy. Skanowanie idzie dalej. Teraz tutaj wszystkie systemy, które są możliwe w tych Infiniti, pewnie on sobie wykrywa, bo nawet nie wie, który to jest model. Jak to się nie uda, no to po prostu wybierzemy odpowiedni rok produkcji i będzie może łatwiej, ale poczekajmy. Dobra, coś wykrył, chociaż nie pokazał, jaki dokładny model. No chyba po prostu rodzaj immobilizera. Wybierzemy sobie na przykład ten program Smart Keys. Turn off the ignition, open the emergency switch, czyli mamy emergency switch włączony. Lecimy dalej. Don't press the brake, press the start button until the ignition switch is turned on. Także przyciskamy tak długo, aż nam się włączy zapłon. O, coś się dzieje. Nawet się włączyły wycieraczki. Może je wyłączymy, żeby tutaj nie psuć szyby. I lecimy dalej. Communicating. Switch ignition off. Teraz wyłączamy. O, nie da się wyłączyć zapłonu. Ciekawa sprawa.
Coś tam tutaj nie gra. Dzień dobry kolejnego dnia, a nawet 2 dni później. Aktualizacja odnośnie Infiniti. Niestety nie udało się zakodować kluczyka. Jest jakiś problem, tak jak to wcześniej już było chyba widać na filmie. No, auto nie zwalnia zapłonu, a żeby taki kluczyk dopisać, na pewnym etapie musimy wyłączyć zapłon, a tutaj po włączeniu ten zapłon przez cały czas jest. W związku z czym samochód z jakiegoś powodu nie może przejść w tryb programowania. No, jedyną możliwością, żeby ten zapłon wyłączyć, jest odłączenie zasilania od akumulatora. Tutaj próbowaliśmy to obejść na pewne sposoby, tak żeby właśnie odpiąć na chwilę akumulator i potem kontynuować procedurę, natomiast no, ta procedura się wygasza i trzeba ją rozpocząć od nowa, a na nowo znowu po raz kolejny ten zapłon się nie zwalnia. Sytuacja troszkę nietypowa, ponieważ dużo tych aut robiliśmy, czy to Nissanów, czy Infiniti. To jest akurat 17 rok. One są raczej bezproblemowe. Tutaj raczej wszystko działa tak, jak powinno. Dlatego na ten moment jedyny pomysł, który mamy, to jest sprawdzenie, jak auto zachowuje się na innym BCM-ie. Tutaj już sobie zdemontowaliśmy kawałek osłon. Sprawdziliśmy sobie, czy są jakieś ślady zawilgocenia, ale wygląda to dosyć dobrze. Klient dostarczył inny BCM, na razie używany. Nie wiem, czy uda nam się ten moduł dopisać jako używany. No też historia auta jest nie do końca pewna, także nie wiadomo, co kto tutaj robił, co kto próbował dopisywać. Zamontujemy sobie ten nowy BCM i zobaczymy, jak auto będzie się zachowywać. Próbuję podmienić BCM na razie na sztukę bez montowania, żeby zobaczyć, tak jak mówiłem wcześniej, jak tutaj ten system się zachowa na innym BCM-ie. Oczywiście BCM tutaj ten drugi ma takie same numery, także no powinien być kompatybilny z samochodem, przynajmniej mieć jakąś tam komunikację. Dobra, odkładam telefon, spróbuję to zdjąć, może tą osłonę, żeby był lepszy dostęp do tej. Zapinamy na sztukę wszystko i sprawdzamy, jak auto się zachowuje. Moduł wpięty 1 do 1, a wszystkie wtyczki na miejscu. Tylko sprawdzam, czy cokolwiek nam się przede wszystkim zapali na zegarach. Coś się zapaliło. O, jakiś warning się zapalił. A zobaczymy, czy nam się Uda teraz w ogóle włączyć zapłon. Key ID incorrect. No, jest inaczej, bo tam nawet nie pokazywał takiego symbolu. Także ja spróbuję teraz się podpiąć, wywołać procedurę douczania klucza. No i zobaczymy, bo możliwe, że właśnie w BCM-ie jest tutaj problem. Mam dzisiaj ogromne nieszczęście do słońca, bo gdzie tylko usiądę, to świeci mi prosto w twarz. Włączę sobie awaryjne, żeby pobudzić magistralę i próbuję skanować. Infiniti było, a teraz nie ma. Infiniti, dobra. Spróbuję sobie wybrać manual. Powiedzmy, że jest to Ameryka. I jest to Q50 hybryda. I chyba 2017. Ok. Immo status scan. Turn on hazard warning light. Skanuję. No i wygląda to na pewno inaczej. Wygląda to lepiej. A w tej chwili pokazuje jakiekolwiek błędy w BCM-ie. Pokazuje rodzaj klucza, ilość douczonych kluczy. Nie wiem, dlaczego VIN jest not available. Natomiast tym bym się najpierw nie przejmował. Spróbuję teraz przejść do IMMO Learning i BCM Learning, ponieważ no, przeprowadzimy sobie taką procedurę douczenia BCM-u. Zabieram kluczyk, klikam OK i przykładam kluczyk. Keep pressing start button until instrument turns on. Zobaczymy, bo chyba poprzednio też do tego momentu dochodziliśmy, a tutaj Establishing Vehicle Communication. No i chyba na razie nic nowego. Turn ignition to the off position. I teraz zobaczymy, czy uda się wyłączyć. No niestety to samo. Nie da się wyłączyć zapłonu. To samo. Nie da się wyłączyć zapłonu. I o co tu chodzi? Dlaczego tak? Klikam przycisk i nie mogę wyłączyć zapłonu. Witam ponownie tydzień później. Q50 hybryda. Aktualizacja. Wpięliśmy stary, w sensie oryginalny BCM do auta. Bardzo ważna rzecz. Ktoś mi podpowiedział, a to jest, się okazuje, istotne. Tutaj przy lewarku Infiniti jest miejsce na grot po to, żeby zablokować Żeby zablokować skrzynię biegów, w sensie żeby odblokować. I ten grot, który wchodzi tutaj, jest wciskany tutaj w tym miejscu, w ten przycisk. I tutaj okazuje się, że było to w jakiś sposób odblokowane na stałe. Nie odbijało. Tutaj był jakiś plastik, który wypadł. W każdym razie w tej chwili nam to się nie rusza. Co się zmieniło? Zmieniło się tyle, że teraz po włączeniu zapłonu klikamy i zapłon nam się wyłącza. W takim układzie przechodzimy jeszcze raz do programowania klucza. Lecimy z tematem, powinna to już być formalność w tej chwili. Turn on the hazard warning light. Klikam. Awaryjne włączone. Open close the driver door once. Zamknięte. Klucze trzymam tutaj. Turn on ignition chyba tam było nawet. Mogę sobie włączyć. Poczekamy, aż się zeskanuje. Bateria 11,9 może być. Ok. IMO status scan. Brak kluczy w tej chwili, bo wcześniej były usunięte. Wybieram sobie All Key Lost. I włączam procedurę jeszcze raz. Get pin. Execution. Oczywiście informacja, że maksymalnie 4 klucze. OK. Turn off ignition. Czyli robimy to, co nam wcześniej się nie udało. Ignition off. Turn on hazard warning light. Włączone. Open and close door, driver door once. Otwieram, zamykam. OK. Place the back of the smart key against the ignition. Czyli kładę tutaj. Klikam. Dobra, ignition on. I daję OK. Normal condition yes. Czekamy 3 sekundy. Poczekaliśmy. Dajemy OK. Press the push start button once, attach the smart key that needs to be programmed. A klikam. Raz.
Kolejna aktualizacja. Auto odpala. Pokażę, jak to wygląda. Wyłączam, zamyka się. Wciskam przycisk hamulca. Rusza. Co się wydarzyło? Nie nagrałem wszystkiego, ale w dużym skrócie. Tych kluczy, które teoretycznie były przypisane wcześniej do auta, nie dało się dopisać. Są zablokowane, muszą być nowe. To jest jeden z powodów, dla których nie dało się ich dopisać. Ja wygenerowałem sobie tymczasowo kluczyk uniwersalny na takim pilocie Horsa i dołączyłem go do auta. Dopiero w takiej konfiguracji BCM pozwolił mi na rozpoczęcie procedury poprzez przyłożenie kluczyka, zarejestrowanie go i zakończenie procedury poprzez wyłączenie zapłonu, włączenie i uruchomienie silnika. Temat bardzo ciekawy. Łącznie no auto już chyba 2 tygodnie tutaj, może nie, może trochę ponad tydzień u nas jest. Natomiast no podchodziłem jakieś 3 albo 4 razy do niego. Także zbieg okoliczności, kilka rzeczy, które no diagnoza, która się okazała nietrafna, jak chodzi o BCM. No i tutaj właśnie zrzucanie tych biegów, co powodowało niezwolnienie zapłonu. Także tyle. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnego filmu.